Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie, a ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. W dzisiejszym odcineczku kolejna, a zarazem ostatnia skrzyneczka eventowa Totally Not a Case. Przejdziemy sobie w tym momencie do niej, mamy bardzo dużo po wczorajszym materiale. Nie ma co ukrywać, że zdro-, zarobiliśmy sobie no pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Także dzisiaj zaczynamy oczywiście standardowo do dziesięciu punkcików. E, no i co? I zaraz sobie weźmiemy, pójdziemy na Case Battle. Oby to było szczęśliwe dla nas. E, no a teraz otwieramy sobie i liczymy na jak największy proficik. zero do jednego zaczynamy. Neon Revolution, Empress. Ok, co my tu mamy? siedemset siedemdziesiąt cztery, także, y, mamy w tym momencie jeden do jednego Traitorki i Stalker chyba w złym stanie. pięćset pięćdziesiąt cztery złote i tak mimo tego Stalker jednak coś tam trochę podbił, ale jest teraz Emeczka, Masterpiece i Umpik Crime Scene. I tutaj mamy tysiąc dwieście złotych, dwa do dwóch w tym momencie. No kurde, takie dropy to ja mógłbym mieć zawsze. E, dobra, lecimy sobie dalej. czterysta czternaście, dwa do trzech. Sprawdźmy sobie, co kolejnego nas czeka. Hyperbestia, Apep Kurs, Fairtail. siedemset czterdzieści jeden, trzy do trzech. I powiem wam, że jeden za jeden idzie. M P dziewięć Bulldozer. Ok, tutaj nie wiem, czego się mogę spodziewać totalnie. I prawie mogłem się spodziewać profitu. trzy do czterech. Także no niestety nie tym razem. Hyper Beast. E, zobaczmy sobie. dwieście trzydzieści sześć złotych. Kurde, no troszkę nam teraz ucieka. E, trzy do pięciu. I jest cztery do pięciu. Dobra, więc fajnie. E, co tam dalej się ukryje? Oj, fajne kałaszki. Czy one dadzą nam profit? pięć do pięciu, czy jednak nie? Jednak cztery do sześciu. Dobra, lecimy sobie dalej. Potencjał w tej skrzynce jest spory, a tym bardziej jak odpalimy go na Yester Mode na Case Battlach. Ale dzisiaj może tak z-, nie będziemy ryzykować, zrobimy sobie tryb shared. Także no zobaczymy sobie, co tam nam wyleci. Na razie mamy cztery do ośmiu, także troszkę nam ucieka tutaj ta skrzyneczka. E, Hyper Beast, Neon Revolution, no kurde, ciężko będzie. E, cztery do dziewięciu, no i Neon Revolution, zobaczmy sobie.
Niestety jest to cztery do dziesięciu. No ale dobra, dziś, na dzisiejszą bitwę mamy czterdzieści osiem tysięcy złotych, ale tak jak powiedziałem, robimy sobie tryb shared. O kurde. Może jeszcze coś w ekwipunku będzie? Ile tutaj będzie? dwadzieścia jeden tysięcy złotych. No dobra, zaryzykujemy sobie. Mamy siedemdziesiąt tysięcy złotych przez ostatnie parę odcinków. No dobra, wygląda to imponująco. Ale czy to tak samo będzie wyglądało imponująco po zakończeniu tego materiału? dziesięć skrzyneczek. No i zobaczmy sobie. Tryb shared, czterech graczy. No i lecimy. Musimy sobie dropnąć e, pięć naklejek Navi. Na ile? Na czterdzieści skrzynek musi polecieć pięć naklejek Navi. Dobra, no to co? Lecimy sobie tutaj bez presji, ale fajnie by było, jakbyśmy sobie zarobili. Drugi najdroższy skinek, e, do, Nomad Doppler. E, też fajnie jak leci. O, tam pewnie gdzieś psa słyszycie teraz, bo się obudził pewnie. E, no ale ten Nomad Doppler nam nic nie da bez naklejek Navi i jest to już trzecia skrzyneczka bez niczego. Jest y, motylek Fejdzik, ok, też fajnie, ale ja potrzebuję, kurde, Navi, fej, y, Navi Fade'ów. Ja potrzebuję naklejek Navi, bo jest tragedia. Ej, widzowie, no nie, nie mówcie, że to się tak źle skończy, proszę, chociaż jedna, żeby komuś poleciała. Wajsy, no i to jest po trzydzieści tysięcy na łeb, aby. Dobra, jest drugi, ale to trzeba naklejkę, proszę, dajcie jedną naklejkę. Serio nie wyleci żadna naklejka. Ale lipa się dzieje. Taka lipa z takiej skrzynki. Jeszcze jedne wajsy, ja dziesięć tysięcy tylko dropnąłem. I trzydzieści sześć tysięcy, połowę tego dostajemy. No cóż widzowie, no, nie było to najlepsze. Myślałem, że jednak poleci ta Navi, chociaż jedna. No tak się nie stało. Także w dzisiejszym materiale to wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemaneczko.